Here we go.
Piątek. Miałem dzisiaj iść na wycieczkę trochę wcześniej, ale rano tak mocno deszcz padał, że w efekcie pomyślałem, że pójdę trochę później. Okolice takie, mokradła, bagienka. No i tak sobie szedłem powoli, bacząc na każdy krok, częściowo patrząc pod nogi, żeby gdzieś nie wpaść w coś głębokiego, a czasami wyszukując oczami poroży. I doszedłem sobie do tego miejsca, w którym bęc, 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 cyk, cyk, wyłonił mi się jakiś gnat. Stąd widzę, że to już coś starszego, nic chyba raczej dużego, ale spoko, podejdziemy, zobaczymy, co też ciekawego dzisiaj się trafiło. O, spoko. Na pewno już tu trochę poleżał. Zresztą okoliczności też są takie, że no miał prawo tutaj się zielony zrobić. Ale wygląda całkiem okej. Nie ma co narzekać. Na pewno będzie trzeba się tutaj przejść dookoła, zobaczyć, czy gdzieś do pary nie leży. Chociaż skoro to tak dawno wygląda, że dawno już został zrzucony, no to do pary już pewnie nie będzie. Ale kto wie, w sumie chodziłem w ubiegłych latach po tych terenach i go nie zauważyłem. A on sobie tutaj leży w wodzie. Dziś zostanie uratowany i już od dzisiaj będzie sobie leżał w suchym. Dobra. Oddalę trochę. O, okej.
Oczniak cały, nadoczniak, korona widłak, opierek trochę obgryziony. Coś tam sobie na nim ucztowało. Nie, spoko. Całkiem ładny. Ja jestem raczej z tych ludzi, którzy cieszą się ze wszystkiego. Nie no, serio, mi się podoba. A nic YouTube. Pozdrawiam, Daszbur. Wszystko spoko. Kto mówi, że jelenie też tronów nie mają. Zobacz tu jakie wzniesienie. Ten to se ulżył.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.